Hej, cześć, witajcie. Z tej strony BlackNinja. Witam was w kolejnym odcinku z gry Ark Survival Evolved.
I'm waiting for you, and then you push me away. Painkillers for breakfast, I ain't feeling today. I'm fucking geeked up, but I tell her I'm okay.
No dobrze, zaczynajmy. Porę na kolejną jaskinię, którą dokładnie, dokładnie tą znajdującą się w tym miejscu. Dobra. Baryonyx, lecimy. Zobaczymy, co to za jaskinia tym razem. I tutaj artefakt tym razem znajdziemy. I co cisza jest w jaskini. Nic się na razie nie dzieje. Dobra. Tutaj na dole jest zejście. Trzeba się upewnić, czy czegoś nie pominę, wiadomo. Nope, dobra. Dobra, to idziemy tutaj. Ty raczej sobie to trzymaj. Fajnie, że tu bez problemu sobie przechodzisz. Nie muszę co chwilę zmieniać. Do kraju podawać, w sensie, chciałem powiedzieć. Jest za cicho. Na razie. Coś jest. Ale z tego co czytałem, to to jest związane chyba z The Genesis, z takim dodatkiem właśnie, którego nie mam, no oczywiście. No bo nie był mi potrzebny za bardzo, bo na razie The Island. <clears throat> Przejść. Przechodzę po kolei. No, do widzenia. Zapomniałem, kurczę, zrobić antydota. Miałem je zrobić. W razie czego. No już trudno. Dobra. Hello. A, zacz na raz. Dobra. Oczywiście Baryonyxa też po przed odcinkiem go zlewelowałem, żeby już bez problemu móc pójść od razu. E, tutaj. Te cholerstwa. Dobra. Widzenia. O! Jest tego skrzyneczka. Z tym. Kaprosuch. Okej.
Dobra. No tutaj pajączek się zaklinował. Chyba, albo jest po drugiej stronie po prostu i mi pokazuje. Dobra. Idziemy tu. Dobra. Do widzenia. Okej. Ktoś dostał trucizny. Śpiony. Staje się bardzo senny, ale to ja czy on? On się staje senny, dobra. I co, nie towarzywnie, a tylko na razie same pająki te robale. Ten po drugiej stronie jest, dobra. Ojoj, właśnie, bo ten kurczę napluł na mnie, teraz straciłem. Nie fajnie. Ojoj! Od tyłu, halo. Fajnie tak. Do widzenia. Dobra. Levela dostałem. No to pójdę w obrażenia może. Ja podleczę oczywiście. Żebyś tam życie miał, bez problemu. Dobra. Zajmuję to leczenie. O, nie, nie idzie, dobra, dobra. No i dobra. Powywalam niepotrzebne <clears throat> rzeczy tutaj. To mogę wziąć oczywiście. <coughs> Dobra. Okej. Okay. Ojej. I do widzenia. Okej, superancko. Masz level? Nie. Dobra. O, czy coś jest? Co to? Szmaciane buty. A, to nie potrzebuję. To jest woda. Na razie oczywiście nie do wody, po kolei. Już tam sarko nawet jest.
Czego można byłoby się spodziewać w wodzie. Dobra. Eczka. Kolejne levele. Dobra. Oczywiście obrażenia pójdę. Dobra, trochę wyleczyłem. Dobra, do widzenia z tymi rzeczami. Okej. Dobra, wejdę do wody od razu. Zawołam ich. Aż trzy tam są. O, chodźcie, dobra. Dobry pomysł, chodźcie tu wszyscy. Będzie najlepiej. Ach, nie chcą przyjść. Kurczę, a te sarko nie chcą też przyjść. Cztery chyba są. Może ja strzelę w sarko. O, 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 dobra. Już wychodzą. Super. Cztery sarko wyszły sobie. To jeszcze szybko załatwić. I super. Po problemie. Tym najważniejszym. Dobra. No, wejdź mi do wody tutaj. Zobaczyć tylko, czy coś tu jest. Nie, nic tu nie ma. Mogę to, to wypłynąć. Nic tu ciekawego nie było. Dobra. O, chodźcie. Bo dzięki temu trochę sobie jedzenia zyskam. Przy okazji, bo mi się skończyło w sumie. Super. Ta jest trochę, nie jest trochę cieplejsza niż ostatnia. Na szczęście, więc tutaj mogę sobie pływać. Super. Dobra. No i super, masz już z powrotem jedzenie. Okej, tutaj jak to wygląda? Znowu sarko. Dałoby się je zawołać oczywiście. Strzelę sobie w takiego oponenta. O! Właśnie. Trochę się cofnę, żeby od razu mnie do wody nie porwał.
Do widzenia. Jeszcze tam jeden jest trochę dalej. Dobra, wchodzę już do wody. Dobra, bez problemu. Dobra, podejdę do niego. I cyk, zesunowany. Nie widzę tu nic za bardzo. Dobra, no i łatwiutko. Oj, trzeba wypływać, bo powietrze. Dobra. Superancko. Ładnie. Tak poza tym chyba tu nic nie było. No, bo by się świeciło. Dobra. No, uskakuj. Dobra. Pajączek. O, zsunował mnie. Znaczy, spowolnił, chciałem powiedzieć. Dobra, jeszcze ty. Dobra. Okej, teraz można sobie uleczyć się. Na szybko. <clears throat> Superancko. Mm. <clears throat> Dobra. Super uleczony. Wrażenie oczywiście. Dobra. Dalej idę. O, karpionik. Do widzenia.
Dobra. Nie ma spowalniania. A, spowolnił mnie i tak. Dobra. A, ściaśnięty przez ścianę. Dobra, teraz schodzimy. Tak, dostałem. O, okej, okay, wszyscy spadli tutaj. Dobra. Elegancko. Może trochę życia. O! Dostałem chyba pleców. No, obróć się. Czekaj, daj mi się obrócić. No i dobra. Mam tu dwie drogi. Kogoś słyszę? Nie. Dobra. A teraz pora na leczonko. Oczywiście. O. Gdzieś blisko kogoś jakbym słyszał. Może gdzieś woda jest blisko tutaj. O. Chodź tu. Dobra, poleczę się. Nie przejdzie. O! Nie, idzie, myślałem. Dobra, to może najpierw tu, a później tam, gdzie nie mogę przejść teraz. W takiej kolejności. O, ja tędy mogę właśnie sobie przejść, no. Super.
O nie, i tak muszę. O, tam jest chyba artefakt. Właśnie, super. Już znalazłem artefakta. To muszę sobie jakoś przenieść go. Dobra. I tu wypuścić. Dobra. Oj. I sklika jakieś. Eee. To ma być, dobra. Najpierw wroga. Oj, oj, ale mnie wyrzuciło. Dobra. No i super. Mam artefakta, znalazłem go. Weźmy go. Chyba artefakt łowcy zdobyty. No i super. No i to moją jaskinię mam zrobioną. W sumie. Już, e, najpierw muszę sobie przejść. On ich loot, jeden tylko loot crate był chyba. Z czymś niezbyt inter-, interesującym. Chyba tu jeszcze w ogóle... E, to tylko sobie wezmę. Reszty nie potrzebuję. Dobra. No i git. Teraz najważniejsze po prostu znaleźć wyjście stąd. To jest dobre pytanie, gdzie może być to wyjście. Pewno koło wody gdzieś zaczynałem. W górę po prostu pójdę. Gdzieś tu znajdę wyjście pewnie. O, to widziałem na początku, no. Jestem blisko wyjścia. No, ta mniejsza jest jaskinia niż tamta. Zebrałem coś? Tak. O, pajączek. Jeszcze ciebie załatwię. Do widzenia. I dobra. Zaraz tu będzie wyjście. No i wydaje mi się, że powinno być. Megalania? Co to jest megalania? Ja jestem koło tych szmacianych tych mutów. Co to jest megalania? A ją zdenerwuję trochę. No i spadła megalania. Aha, okej, taki dość słaby.
No i tutaj jest co? Eee... O, skrzyneczka, tu jeszcze nie byłem, czyli jest inne miejsce. Lech. O, jakiś, dobra. Dobra. Tu jest woda. A wodą nie musiałem w ogóle iść, więc gdzieś indziej. Nie mam pojęcia, gdzie teraz było to wyjście. Hmm. Kurczę. Ranek ja wchodziłem. <clears throat> Tu w ogóle może. Gdzie mnie to będzie? Zabierze? Może tu? O, chyba właśnie tu jest wyjście, no. A, bo w jedno miejsce nie skręciłem na początku, dlatego. A, dobra. No, i jestem już. Ach, kurczę. Tak nie przeskoczysz? Dobra. No i lak będzie oczywiście. No. No i jest jaskinia zrobiona. Kolejna. No, to co? Teraz można wracać w sumie. <clears throat> Na bazę. Już. <clears throat> No co innego mi teraz pozostało? Tu jest tego, jakiś zrzut. Zobaczę, co tam jest. A, pika tylko. Dobra, to mnie nie interesuje.
<clears throat> Dobra, już tu blisko zaraz. E... <clears throat> O, ciemnawo się robi. No i jestem już blisko. Bardzo dobrze. No i dobra. W ogóle Czapek, w ogóle ciebie levela nie tego testowałem. Dam ci trochę levela oczywiście. Proszę cię bardzo. Trzymaj się. E, I dobra. I oczywiście tutaj z powrotem. Chyba z... wziąłem te? Nie. Gubiłem po drodze twoje jedzenie niestety, ale dobra, to już chill z nim. Wystarczy parę rybek pozabijać. E, dobra, ja mam te. No i kolejny artefakt odkładam. Już mam trzy. Okej, jeszcze jaskiń jest przede mną. E, do zrobienia. No i później zostaną tylko bossy.
Dobra. Ale no cóż, na dzisiaj kończymy. Jaskinia zrobiona. Więc jak wam się spodobał odcinek, nie zapomnijcie stawić łapki w górę pod filmem. I widzimy się w kolejnych chwilach na kanale. Siemano.